Siemanko, może kilka słów odnośnie tego, jak składamy te drzewka z sadów. A robimy to w sposób następujący. Składamy od razu na dwa rzędy, jeden przy drugim. I one tutaj na dole jest jeden za drugim, ku górze schodzą się do jednego, żeby było to takie wiązanie, a robimy tak z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby zaoszczędzić jak najwięcej miejsca, no bo jeżeli kładziemy dwa rzędy, wiadomo, od razu pryzma się skraca o połowę. Czyli chodzi o zaoszczędzenie miejsca, tak jak tutaj widać, jedną mamy pociągniętą do lasu, drugą tutaj mamy już prawie że do połowy, a jeszcze no 1/3 działki została do zebrania. Drugim powodem, dlaczego składamy w dwóch rzędach, jest to, że składając w dwóch rzędach te jabłonki, nie przewraca nam się pryzma, nie będzie się w żadną stronę nam kładła. Do tego na górze robimy wiązanie, czyli kładziemy częściowo na jednej, częściowo na drugiej, żeby stabilność zachowała cała ta pryzma. A jest kładzione to wysoko, ile tylko HDS-em się sięgnie. Także w takim celu też kładziemy te dwa rzędy. I co? Składamy korzeniami w jedną stronę, żeby to podjeżdżając rębakiem nie musiał obracać, no bo z drugiej strony się rozchodzą te gałęzie na różne boki i musiałby sobie obracać, żeby włożyć do rębaka. No ale tak samo robimy ze wszystkim, co zwozimy, czy to gałęzie, samosiejki, różne takie, to składamy jednymi końcami, no bo to jest przy rębakowaniu dużo sprawniej to wszystko idzie, no i wiadomo, wydajność się zwiększa też. I kolejną rzeczą, jaką robimy, to w miarę możliwości, jeżeli jest możliwość, składamy tak w odstępie, żeby wszedł sobie na spokojnie rębak i obok na utwardzonej drodze, no bo przeważnie to przy jakichś drogach jest składane, gdzie dojedzie bezpośrednio ciężarówka, żeby sypać to na ciężarówki.
Składamy tak, no tak jak tutaj widać. Jest zostawione miejsce na rębak, tutaj idzie droga, tutaj sobie stanie ciężarówka. Oczywiście z Albach może sypać bezpośrednio przed ciężarówkę, znaczy przed siebie, czyli że ciężarówka może stać przed Albachem, przed rębakiem, ale no jest i to wygodniejsze dla przy rębakowaniu, no bo tam ścianę trzeba przesuwać. W pierwszej kolejności przy składaniu pod uwagę bierzemy to, czy dojedzie ciężarówka, czy jest możliwość, żeby ciężarówka wjechała w dane miejsce i mogła się nawrócić, no i potem bez problemu wyjechać. Często się zdarza tak, że właśnie my przyjeżdżając na powierzchnię czy gdzieś wybieramy miejsce, gdzie zostaje to składowane. Chyba że wcześniej zostanie to gdzieś wyznaczone przez kierownika. To w pierwszej kolejności bierzemy to pod uwagę. No a drugą rzeczą jest to, że składamy tak, aby to jak najlepiej się operatorowi rąbało. No bo chodzi o to, żeby nie robić tylko pod siebie, ale i pod kogoś, żeby komuś ułatwiać. Tak samo jak nam operatorzy przy wyrywaniu ułatwiają robotę. No ale to może jeszcze zrobię kiedy osobny film o tym. Tak samo my staramy się, żeby jak najlepiej to było później do rąbania. Czyli że i estetykę lubimy przy układaniu, żeby to było równo, nie kładzione na krzyż czy końcami w różne strony. No i jak najwyżej, bo im też wyżej się kładzie, nie musi co chwilę rębak podjeżdżać, tylko stoi w miejscu i sypie na tą ciężarówkę bez przestawiania się co chwilę. Także, no i oczywiście oszczędność miejsca, bo czasami bywa i tak, że braknie tego miejsca w międzyczasie. Na niektórych robotach musi przyjechać rębak, zrąbać, żeby później było dalej gdzie składać. No i to by było na tyle na temat składania. Co do aktualnej powierzchni, to robimy działkę 12-hektarową w jednym kawałku. Z tamtej strony jeszcze zostało jakaś 1/3 działki do zwiezienia. I no tutaj pryzmy przede mną. Do prawej strony, tak jak jest złożone, jak akurat zostało do zebrania. Są trochę wątpliwości, czy to się zmieści. No ale to się okaże w późniejszym czasie. I to miała być nasza ostatnia działka, czyli 12-hektarowa. Wszystkiego miało być 30, ale prawdopodobnie coś jeszcze dojdzie. W sumie to już doszło, bo koparka pojechała coś rwać. Także kilka hektarów będzie jeszcze więcej, jak nie kilkanaście.